Halo, halo, hej, cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Radek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Third Age Total War. No rozpoczynamy oczywiście bitwą, <laughs> która no nie ma prawa być przegrana, więc rozpoczynamy bardzo szybkie dobicie tak naprawdę jednostek jest mało, bardzo dobrze, będzie można zatem skupić dużą ilość oddziałów na tym, żeby szybko zabić dowódcę, a kiedy dowódca zginie, to najzwyczajniej w świecie przepadnie także cała armia. Mm, prawda jest taka, że też <laughs> przewaga jest przeogromna. Zobaczymy tak naprawdę, jak dzisiaj sobie będzie radzić komputer. Jako wsparcie pamiętamy, że ostatnio dziwnie się zachowywała w sumie cała, cała gra. Ehm, na szczęście w tej bitwie nie musimy polegać tylko i wyłącznie na dowódcy, ale miło byłoby, gdyby jednak coś tam sobą reprezentował. Puścimy jakby dwie linie, będzie to po prostu łatwiejsze dla nas wszystkich, więc wiadomo, pierwsza linia też z trollami gdzieś tutaj. Będzie można łatwo reagować. Jednostek przeciwnika jest niewiele, dlatego puszczamy jakby takie właśnie dwie linie. To co wcześniej wspomniałem. Zobaczycie, o co mi chodzi. Wszyscy trzymają grupę, bardzo dobrze i lecimy. Będzie można po prostu, chcę jak najszybciej, jak najwięcej ilość tych włóczników z tyłu trzymać, bo nie wiadomo, gdzie będzie tak naprawdę jego generał, więc będzie można i zaatakować od boku, i zaatakować ewentualnie od przodu gdzieś te jednostki rzucić i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy jak wsparcie. No, wsparcie na razie oczywiście wchodzi, więc tutaj dużo się nie zmieni. Tempo sześciokrotne. Oni chyba już łuczników zaraz wystawią, co? Mają zasięg dokładnie, już strzelają. Okej, dobra, rozumiem. Rozumiem. A jak wspar- A jak wsparcie jeszcze wchodzi, dobrze. To jeszcze nie będę narzekał, że tutaj się nic nie dzieje w tym kierunku. Zacznę za chwilę. Dobra, koniec pauzy. Sześciokrotne tempo i tak. No muszę ponarzekać, coś się zepsuło, bo te wsparcie coraz gorzej działa. Dobrze, wszyscy biegiem, o ile mogę prosić o to. Będę taki zły w ogóle, że takie rzeczy proszę, ale co tam. No naprawdę, te jednostki w ogóle nic sobą nie reprezentują, zepsuło się. Będę musiał znaleźć jakiś odpowiedni wątek o tym.
Dobra, wy ruszacie się tu. Wy tam. Wy weźcie za Dundena, Dune, <laughs> Dunedainów. Czy Dunaj? A kij wie, jak ktoś. Nie mogę wypowiedzieć teraz tej nazwy. Dunedainów, tak? Dobrze. Już teraz wiem jak. Wy do przodu. Wy też ogólnie do przodu. Gdzie jest sam Nazgul? Bo to jest takie dobre zasadnicze pytanie. A, bo ja go wypuściłem tutaj do tyłu jakby. O, niech się zajmie tymi jednostkami. O właśnie, i tutaj o to chodziło, żebym miał możliwość wykorzystania tych licznych, o jakże licznych armii. No tam zobaczcie, jak rozbici po prostu kompletnie. A tu weźmy się za jego generała najzwyczajniej w świecie. Moje wsparcie stwierdziło, że pierdzieli nie robi, będzie patrzeć. Po prostu jak się rozwija cała bitwa, no przykro mi. Przykro mi to widzieć, ale cóż, bywa. Tu umierają, tam umierają. Najważniejszy jest wynik, umierają. Bardzo dobrze. Dokładnie o to chodziło. No jak tam generał? No dostaje, dostaje, no dostaje w pierdziel, kurczę. Trolle też moje dostają w pierdziel. W tamtym miejscu. Trochę smutno, ale was bym chciał przerzucić. Widzę, że tu się fajnie, fajnie bijecie i w ogóle, ale... Tu! O co chodzi w ogóle? Nie wiem, ogarniacie w ogóle, dlaczego tu się tak strasznie buguje to wszystko? Klikasz piętnaście razy, żeby przejść w tą stronę. Nie, dopiero jak jakby ustawisz ich w odpowiednim miejscu, bez was, was. To jakoś sobie dają radę, no kurczę. Bez przesady, dziewięciu typa zostało, bardzo dobrze. No, nasz Nazgul przyjął na siebie dość dużą też e, dużą liczbę tych zwyrolów. Dlatego ginie, no ale Nazgul bardzo dobrze sobie radzi z wybijaniem przeciwnika. Bardzo fajną ma obronę i atak. Znaczy walkę w, wręcz po prostu. W trakcie, w zwarciu, o. Dokładnie, tego słowa brakowało. No tutaj trochę tych trolli mi popadało, no niestety, dla takiej głupiej bitwy tracę trolla. Przykra sprawa, ale świeża dostawa już niedługo przyjedzie. Z kolei ci debile się nic nie ruszą, bo po co?
Only half the enemy force remains.
Coś jest kurka wodna spieprzone niestety. Naprawdę, jak i tak mają wyglądać gry, walki ze wsparciem, to w ogóle nie ma sensu walczyć na dwie armie. Coś się bardzo przykre sytuacje tu się dzieje, znaczy... Nie podoba mi się to okropnie. Okropnie mi się to nie da. Ła. Już tragicznie wręcz. Wszystko? No to lecicie tam. Tutaj łatwo wybijanie i tutaj też już miażdżenie z dwóch stron. No nie ma opcji oczywiście, żeby porażka była jakakolwiek czy coś w tym stylu, ale... Już nawet nie w tym rzecz, zobaczcie. Gonić mi tego generała ich. To jest jak najbardziej łatwe do rozbicia. Oddział. A wsparcia nie ma nadal, jak nie było. Dobra, rozbijcie już ich, będzie łatwo, miło i przyjemnie. No liczę na szybką śmierć typa, nie? Dobra, po, tak po prostu. O właśnie, to jest piękna sytuacja, kiedy Nazgul sobie zawyje i już jest ona. Kurczę, no kazałem wam się przenieść i nic nie robią. Coś jest nie tak z jakimś wyzywaniem komend, ewidentnie. No ale trudno mi jest w ogóle powiedzieć, co jest nie tak, bo w sumie nic nie mogę zrobić. Nigdy takiej sytuacji nie miałem, nawet nie wiem, od czego to zależy. A gry przeinstalować, przeinstalowywać nie będę, bo potem się okaże, że o, jakaś inna wersja i w ogóle i zapomnijcie o na przykład, nie wiem, kontynuowaniu kampanii. A to byłoby raczej słabe. O, zobaczcie, ci panowie już doszli. Dobra, brać typa. Bo mi Nazguli wycina, no. Szybciej naprawdę. Szybciej bijemy już tych. Mordujemy ich tak kompletnie w pień, wycinając. <laughs> Niż zamordować tego generała, no niestety. Jak są duże armie, to faktycznie mordowanie generała jest ważnym i dość yy, często szybkim sposobem na pozbycie się przeciwników, ale... No kurde, no, no serce boli, no. Mam armię, a nie mam tak naprawdę jakby. Niby mam, ale tak naprawdę no nie mam. Nie mam z nich żadnego pożytku, ani nic takiego. Dobra. Szybciej, bo tam serio, tam już są, tam już są wybici, zostanie sam generał, naprawdę. O! Generał przeciwnika poległ. I co, coś jeszcze ciekawego? Tutaj uciekają, ciekawi mnie... Kontynuuj, bo tutaj, tutaj te dziadki uciekają. Ciekawi mnie, czy oni się teraz ruszą, tylko jak już przeciwnik będzie blisko. O właśnie. Oni mają coś takiego, że jak przeciwnik jest blisko, to oni się nagle ruszą, co? Ale jak przeciwnik jest gdzieś tam, bije się ze mną, no to jest super i dobrze.
Okej. czterysta siedemdziesiąt sześć straconych, normalnie straciłbym dwieście, ale wiecie, po, po, po co wsparcie? Wsparcie jest głupie. Nie ma wsparcia, no nie, nie, nie ma, nie ma. Najzwyczajniej w świecie. Wsparcie jest dla ludzi słabych, mało inteligentnych i tak dalej. Egzekucja. Nie lubimy was. No dobrze, ta armia została wycięta, te dwie jeszcze na południu zostają, połączmy sobie. Tutaj też. Okazuje się, że tych sześciu bardziej się przyda tutaj, co? Naprawdę. Tych przyślemy tu, jednego tu i jest armia pełna. Nice. Czy ja coś jeszcze potrzebuję? Nie, bo to jest koniec tury jakby. Tutaj doszło do wybicia. A tutaj dochodzi do oble... O właśnie. A nie, buduje się dobrze. Już myślałem, że nie. I kolejnego szpiega poproszę. Szpiedzy to jest taka podstawa armii. Tutaj sześć tur. Koniec tury, dwusetna. A miałem odkryć mapę. O szkoda, nie odkryłem. No dobra, dwieście pierwszej, dwusetnej. Nie, dobrze, w dwieście pierwszej turze odkryjemy. Oho, w turze numer dwieście jeden. I teraz nie ma zastrzeżeń do tego, jak się wypowiadać, co nie? Piękna sprawa. O! Ciekawe, sprowadził trzy armie, tak? Ile się nie mylę? Czy ja dobrze widzę? Trzy? Nie, dwie mi pokazał, tak? A, dobra, mniejsza. Ja się wycofam, powinienem mieć wsparcie teraz swoich trzech armii. Tu, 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 tu. Zaorany. Dzień dobry. <laughs> Coś jeszcze do powiedzenia pan ma? Oj, chyba nie. No dobra. No dobra, teraz nie będzie tak trudno rozbijać już te, te jego posiłki jakieś. Wiecie, one będą szły, dopóki my nie wbijemy się do połowy Arnoru, tak. Nie, nie czarujmy się. Jak musimy do, dojść tak naprawdę do, pod, spod elfy już te wysokie, żeby, żeby Arnor przestał jakąś tam swoją gigantyczną siłę pokazywać. Nie wiem, po co elfy w ogóle tu te się pojawiły, nie mają szans nawet wygrać tej bitwy. Ale okej, rozumiem, rozumiem jakieś tam wsparcie sojusznikowi. W ogóle zobaczcie, że tak naprawdę połowa mapy jest, ponad połowa mapy stanowi siły zła. Przy czym dwie trzecie z tego to jesteśmy my i jedna trzecia to Harad.
Jaką światową dominację niby w, w jakiej dziedzinie? Pokaż mi to. Harad, Mordor, Mordor, Harad. Światowo, ojej. No czuję się po prostu nie, niesamowicie źle z tym. Światowa dominacja. No proszę, pierwszy widzę. Ale dobrze. Zobacz. Taka światowa dominacja, że wbijam się teraz gościom w, w miejscówkę. W miasto dokładnie. Znaczy no odbijam swoje, ale <laughs> mniejsza o to. Dobra. Co wy tu macie? Bo mi się wydaje, że to jest więcej niż... Dokładnie. Jedna frakcja, jedna armia, druga armia i kolejna. Zobaczcie, jakie kurcze. Ale nakłamali, nie? Że tu, tu niby jakieś armie, coś tam, coś tam. Nieprawda, tych armii tutaj mają sporo. Ale dobrze. Zobaczcie. Dzień dobry. Ja się tak mogę z wami bawić, naprawdę. Dla mnie to żaden problem. Bo tu nic nie macie, oprócz tego wsparcia. Ja sobie tak, wycofam te jednostki tutaj pod te miasto. A co? Nie zaatakujesz mi, nie przerwiesz tego oblężenia. To jest raz. Te, ten oddział ląduje tu, już jest pełna armia, dziękuję. Jeśli chodzi o to, no to też sobie stanę tutaj. Prześlę ten oddział i znów też jest pełna armia. Tych z kolei wycofuję tu. Jakieś połączenie, jakieś przetrenowanie może. Wszystkich na razie tutaj. A w sumie tutaj do Ginardu wysyłałem ich. No dobrze, niech pójdzie to do Ginardu w końcu. A dobra, na razie tutaj jeszcze. Potrzebuję tak naprawdę... No pełna armia, no kurczę, sukces niesamowity. Dobra, was wyprowadzimy, was i was. I was, bo się nie nadajecie do niczego. Do jakiegoś przetrenowania, może Wedoras się uda ich przetrenować. Albo w Helmowym Jarze. Też prawdopodobieństwo jakieś tam jest. Generałów mi brakuje, kurczę, no a tak to zobaczcie, kolejna armia stoi. A jeżeli zajmiemy to miejsce, to już będzie super całkiem. W ogóle jeszcze gdybyśmy zajęli tą miejscówkę, jejku, całe wsparcie z północy musiałoby się oprzeć na tym. I to nie będzie głupi pomysł, żebyśmy serio tak zrobili. Zobaczcie, i co oni mogą zrobić? Mogą jedynie ewentualnie spróbować zaatakować Ginard, ale to jest bezsens, bo ja w następnej turze najzwyczajniej w świecie po nich pocisnę i zniszczę wszystko, co podejdzie pod Ginard. Jak podejdą tutaj pod tę armię, to też no, nic nie zrobią, no nie czarujmy się, co mogą zrobić tym armią. Dodatkowo tutaj się coś gromadzi. I to... O kurka wodna, a ja was nie zauważyłem. No to czekajcie sekundkę, bo ja w takim razie będę musiał Do was podskoczyć. A jedna tura, no to spoko. To tutaj nie będzie problemu, żeby... Znaczy nie chcę, żeby mi coś zdobywało moje zamki od środka, no bez przesady, no. Ludzie, no. Są granice przyzwoitości. O, tutaj coś się zebrało, jakieś armie, ale wydaje mi się, że i tak mamy wystarczającą siłę, żeby... Wystarczającą siłę, żeby jakoś tam się im opierać. Dajcie mi kolejne... Od... Nie, nie, was jest za mało. Yy, pach. W ogóle mogliśmy odwrócić w sumie to wszystko, bo niepotrzebnie ja tym gościem siedzę. W sumie? Poczekajcie, co to jest za problem przesłać tam... A nie. Jest problem, bo nie mam zasięgu takiego. No dobra, no to na razie sobie musimy poradzić, poradzić sobie tak jak jest. Szkoda, że ta armia stoi i nic nie robi, ale no na razie, no... Kultura, wiecie, i, i sam fakt tego, że on, oni nas strasznie nie lubią. Wolę, wolę uniknąć jakichś wielkich, gigantycznych, niesamowitych buntów. Kurczę, ile tej troli jest, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć troli. Szósty. Jak tam w Minas Morgul? Kiedy będę mógł trolle rekrutować? No jeszcze troszkę. Ale będę mógł, niedługo. Niebawem. Sześć oddziałów troli, przecież jak to wleci po prostu to... Zostaną zmiażdżeni, tylko no to trzeba przesłać jeszcze na front. No. I to jest tam takie tam... <laughs> Drugi nasz, no... Taka tam mała wada, ale co tam, poradzimy sobie z tym. Yy, tutaj rekrutacji, no te jednostki, kurczę, to są dobre jednostki, warto je rekrutować, koniec, kropka. Coś jeszcze, coś jeszcze, chyba nic. W Dyrwatch też raczej nic ciekawego nie ma. No w Foldburgu duża armia jest, ona sama by sobie poradziła z defensywą tego, ale ja oczywiście tą dużą armię zaraz komuś przekażę i będziemy w spokoju odbijać. No i jeszcze odkryjmy mapę. Niedługo chyba ta kampania w ogóle nam się skończy, tak coś czuję. O, Rohan jest tu i Rohan jest gdzieś jeszcze? A, tam, no to to widziałem tam, że akurat tam jest. No tu są ci nasi wielce, super szanowni przeciwnicy, którzy mają ogromne w sumie imperium, jakby nie patrzeć, pod względem nawet prowincji. Tu są krasnoludy, tu są elfy jeszcze, które mają sporo w ogóle. Zobaczcie, zniszczenie Rohanu to jest trzeba... A nie, a nie dobrze, zniszczenie Rohanu trzeba się wybrać aż tak daleko. Zajęcie tego, tego trzeba byłoby zająć, trzeba byłoby się wpieprzyć w elfy leśne, co jest w sumie no tylko i wyłącznie w elfy, jakby nie było. Dol Guldur bym sobie chętnie odbił, ale niestety nie, nie mogę, bo jest sojusznik, a nie będę walczył z Haradem, no bez jaj. Aż takim e, jolo człowiekiem nie jestem.
Góry sobie można opanować bardzo chętnie. To zrobimy. Więc opanujemy góry, opanujemy tą dolinę, może tam jakiś tam przedział do tych krasnoludów trzeba będzie dojść. Jak się zorientują, być może już wtedy będziemy mieli opanowaną sytuację z Eriadorem, więc pomyślimy co i jak. Dobra, kończymy to odkrywanie mapy, bo to nie ma sensu i koniec tury. Rohan oczywiście będzie się starał jak najbardziej tutaj jeszcze być może jakimś dyplomatą zadziałać, zobaczymy. To nie byłoby takie głupie, w pewnym momencie nawet mogę z Rohanem sobie jakiś pokój zawrzeć w zamian za drobne pieniążki. Elfy widzę, że jakieś takie zdeterminowane są do pewnych działań zbrojnych, zobaczymy, zobaczymy. No Harad ma kilka fajnych miejsc, kurczę, zobacz, Isengard, Dol Guldur pozajmował takie, ech, takie, które chciałoby się mieć. Okej, jest dowódca, przydasz mi się. Oj, zobaczcie, nagle z dupy się wzięły te armie, za przeproszeniem.
It will be an honor.
Dwóch generałów, trzeba tą armię rozbić. Ale w sumie zobaczcie, że nic więcej oni nie posiadają takiego. To będzie już wszystko Arnoru, czyżby? Gdzie jesteś? Ojejku, tak daleko. Weź tam się rzuć na front po prostu. Będziesz latami szedł chyba, tak, tak, takie, takie odnoszę wrażenie niestety. Ech, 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 jednym słowem. Dobra. Na razie prześlę jeszcze tutaj, bo widzę, że jakieś elfiaki dziady próbują mi tutaj... W ogóle ja w tej, w tej osadzie mam jakąś nawet armię.
Was that your best shot?
What the fuck is that? Co to są za jednostki w ogóle, jakieś takie przekozackie? Dobra, żeby nie było, że myślę, że są fajni. Nie są. Rozbijemy ich jeszcze, nie wiem kiedy, ale rozbijemy. No, tutaj zaraz im stolica padnie. Czy to w ogóle była stolica? Nie, to była stolica. Eee, te, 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 te. dziesięć tur. No troszkę długo, troszkę długo. I tutaj, ej, tutaj jest Rohan? Tak, tu jest Rohan, a nie tam. Nie, tutaj zaraz. A to tutaj jest Eriador w takim razie. Nie, nie, Eriador, tylko ten. Jak oni się nazywają? Arnor. O, dokładnie. Dobra. Pokaż mi szpiegu, co tu się dzieje. Chciałbym wiedzieć w miarę jak najwięcej. No i oczywiście ogarnijmy sobie już Tę armię. Więc tak. No będziesz dowódcą, jakoś powiem ci tak, nadajesz się. Tak na moje oko. Spełniasz tam jakieś wymagania, które postawiłem. To tam widzicie, będzie jakiś przód naszej armii, powiedzmy. Chociaż oni się tak średnio nadają, bardziej na, na walkę z elfiakami by, by się nadawali niestety. Znaczy niestety, no stety, stety, ale bardziej tam. Dobra, was już tutaj do, do stworzonej armii, która będzie miała miejsce tam. I tak. Dwa, trzy, cztery. Teraz. A. Nie chcę was, kurczę. Um, muszę odpowiednio klikać, żeby znowu nie wyszło mi tam tego dziadostwa. A, no generał. No i mamy tylko dziesięć jednostek. Kurczę, trzeba czymś to uzupełnić. Przetrenować mogę coś? Coś mogę, nawet trzy oddziały, świetnie. No tu idą jeszcze te jednostki. Tu są kolejne i można zrobić tak, że serio wyślemy tutaj tych, a tych sobie zabierzemy, to ma sens. I w takim razie brakuje nam tylko i wyłącznie siedmiu oddziałów. <laughs> Tylko i wyłącznie albo aż. Tutaj mamy cztery. No można uzupełnić, nie? Ich jakoś tymi oddziałami. I wtedy faktycznie Bregnas zostaje prawie że otwarte na nasz atak. Tutaj nie widzę żadnego wroga w okolicy. Pan tutaj jakiś stara się coś, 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 coś stworzyć jeszcze. A nie, bo ja mam tylko ten jeden oddział. Dobra, tak o. Oni chcą w pierdziel naprawdę, ale w sumie to zróbmy to w ten sposób. Będzie łatwiej, najzwyczajniej w świecie. Mamy dużą przewagę, więc myślę, że w ogóle tutaj zapiszmy grę, żeby nie było. Odcinek pięćdziesiąty siódmy już. Sejwik, Breivik. Dwóch straconych. Miasto nasze, świetnie. I teraz mamy już podgląd na kolejne okupacje, bo to było w dużej mierze nasze. Jakie dziady, widzicie, jacy bez... Oni są tutaj niby jako taki ośrodek kultury. Kurka wodna niby. W którym miejscu, ja się pytam, w którym miejscu? O, coś tu idzie do nas. Nawet spora armia i całkiem dobra z tego co widzę. Ciekawe.
Only address you in battle.
No dobra, zobaczymy jeszcze, zobaczymy.
Here only to
A ja sobie tych wycofam do twierdzy tej. Zobaczymy, czy nas zaatakują tutaj. Jak to zrobią, to oczywiście będzie trzeba wyjść, wydać im walną bitwę. Zobaczymy, jak ta walna bitwa się potoczy.
Tutaj też, no dobra. Więc tak, ten szpieg totalnie nie wiem, co chce zrobić tutaj w tym miejscu w sumie. Dlaczego? A, no bo on tak podglądał tą, tą armię. Dobra, już wiem, o co chodzi. Eee...
Would you believe I'm just laying?
Tu mam agenta bardzo fajnego. O, właśnie, czemu ty tutaj jesteś? Halo. Po co? Po co? Na co? Komu? Podejdziesz tu, sprawdzić. Tutaj nie mam nigdzie agentów? Nie mam. No dobra, bywa. W komunizmie w sumie mógłbym nawet spróbować stworzyć ogólnie armię taką i potem wyjść stąd. Zostawić, Nazgula dać nawet tak naprawdę. Czemu nie? Czemu Nazgul ma siedzieć w, takiej, w takim miejscu? To jest dobre pytanie. Yy, e, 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 e. Dobra, moi piękni, moje piękne trolle. Ty idziesz tutaj jeszcze. Zabierasz tych wszystkich stąd. Zabierasz stąd. I masz pełną armię. <laughs> Nie no, za dużo trolli. Yy... Nie, dobrze, tak, tak, tak powinno być. Znaczy nie tyle, że tyle, nie to, że tyle trolli, tylko weźmie tą armię po prostu najzwyczajniej w świecie wszystkich ludzi i tutaj ich rzucimy na ten froncik. A nam została do rozegrania <clears throat> dość ważna bitwa. O, swoją drogą. Ktoś przed chwilą skomentował odcinek pięćdziesiąty czwarty. O, słyszycie. Bez sensu jest to twoje podbijanie Śródziemia, jak ty armię dwóch tysięcy Arnoru elitarnych jednostek rozbijasz trzy, zabijasz trzystoma swoimi jednostkami? Ktoś tu chyba źle ogląda. <laughs> To właśnie ja muszę gromadzić armię, żeby rozbijać jego elitarne jednostki, przyjacielu. Coś ci się pomyliło i to tak mocno.
Let us settle matters on the field of...
Mam ogromne problemy, żeby pokonać Arnor. O, i teraz się wycofałeś, tak, cwaniaczko? Ja i tak ciebie muszę dobić. Swoją drogą to sobie już wyłączę. Um, mój plan jest taki. Rozbijemy tą armię. Drugą armią rozbijemy tą i wracamy się znowu tutaj. Oni będą troszeczkę pobijani. Stąd dostaną jakieś wsparcie. Może stąd. Dobra, nieważne. To jeszcze się ogarnie. Jeszcze mamy sporo czasu. Tylko czemu ty znowu tu jesteś? Ile ja mam szpiegów na moich usługach? O! To jest dopiero elitarne jedno. To są dopiero elitarne jednostki. Masakra.
No nic, rozbijamy tak tą armię. Tą armią rozbijamy sobie tamtą. No tą będzie bardzo łatwo rozbić, bo to takie podstawowe raczej oddziały. Danlarach. No i potem tak naprawdę te dwie potężne twierdze. Te dwie twierdze zdobyte już jest po Arnorze. To są bramy do Arnoru. E, z tej strony. Okej. Weźmy się za nich, zaatakujmy w nocy, żeby nie było wsparcia. Tych dwóch generałów trzeba ewidentnie rozbić, więc rozbijamy, później wracamy, regenerujemy się swoje punkty ruchu i rozbijamy kolejne dwie armie. Zajmujemy tą osadę, tamtą armią ruszamy tutaj. Jeszcze w międzyczasie, jak już rozbijemy wszystkie te armie, to ruszymy rozbić sobie tą. Tam pewnie coś przyjdzie z północy, ale to już mniejsza o to, bo zdobędziemy w tym czasie tą osadę. Poregenerujemy, nowe jednostki dojdą, znowu będziemy mieli trzy pełne armie i będziemy sobie dalej szli. Okej. Dzięki serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Mówi dla was Radek. Bye bye.